Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić kubeczek na przybory szkolne. Potrzebujemy kubeczek, przede wszystkim sznurek typu rafia, może być też inny, inny równie, równie fajny tutaj sznurek kolorowy. Dekoracje materiałowe, ja mam w moim przypadku tutaj kwiatki, mogą być też inne. Wstążka dekoracyjna, klej, pędzelek. Teraz tak, <clears throat> kubeczek najlepiej papierowy. Smarujemy klejem spód i przyklejamy sznureczek. Musimy go sobie ręką przytrzymać i go obkręcamy naokoło i dociskamy go do brzegu. I takim sposobem obkręcamy cały kubeczek dookoła. Możemy też w połowie zmienić kolorystykę sznureczka. Ja już wcześniej przygotowałam tutaj dla Was kubeczek. Ja zrobiłam z dwóch kolorów. I teraz tak, tutaj przyklejamy wstążkę dekoracyjną na górę. Ucinamy brzegi. Wstążkę można przykleić klejem na gorąco. W kilku miejscach przesmarujemy, żeby załapało wstążkę.
Doklejamy. One są samoprzylepne, te dekoracyjne, ale możemy jeszcze je też przykleić klejem, będą się lepiej trzymały. I tutaj możemy też trzeci inny kolorek.